Cześć, jestem Vander, a to jest FIFA 13 Ultimate Team. No i tak, nasz skład od kilku odcinków jest w pełni sił i od kilku odcinków idzie nam coraz lepiej właściwie. Mamy już trzecią ligę i w tym odcinku bardzo prawdopodobne jest to, że zdobędziemy ten mistrzostwo. A jak widzicie, są tutaj trzy mecze, których wam nie pokazałem. Przegrana i dwie wygrane. Bo miałem nagrany odcinek i jakoś mi się usunął. Dziwnym trafem, tak. Ale cóż, żadnych tam dużych nowości nie było, po prostu nowe trzy mecze. A tu mam już kolejny skład. Hernandez, Gündogan, Varane. No. Spoczko. I Vucinic chyba. Chyba tak się nazywa ten napastnik. Więc cóż. Popatrzmy kolejne 3 punkty w tej lidze.
Zespoły
Teraz Pato. Pięknie, pięknie, pięknie. Długim podaniem do Wellingtona.
Świetnie, ale zdecydował się na strzał.
Piękny przerzut. Bramkarz wychodzi. Motherfuckers!
Znakomicie!
Wygrywamy. Piękny przerzut, prawda? Znaczy mi się ostatnio grać ten. Podniami górą. Mam, że ja. Nie! O fuck!
To musi być gol!
Nie! Ja! Dobrze!
Będzie strzelał.
Źle! Fuck!
Gol! Pokonał bramkarza. Tracą gola i przeciwnik wyrównuje. Jeśli poważnie myślą o mistrzostwie, muszą
Nie, ja nie mogę. Żal mi siebie. Jezu, ile Wellington będzie miał w tym odcinku procentu podań?
Vucinic.
W tym meczu. Celnych podań, bo to jest naprawdę porażka.
To może być groźnie.
To już straci, tyle razy stracił piłkę w tym odcinku. W tym meczu i teraz...
To będzie gol! Dzięki tej bramce prowadzą.
Fuck. Ja nie mogę. Piękne podanie, moja obrona zaspała i bum. Jebut. 2-1.
Problem z mięśniem.
Fuck. Kończcie to teraz.
Niewiele zabrakło do remisu.
No super.
Mecz kończy się wynikiem 2-1.
Pierwsza przegrana. Kiepsko. Okej, nasz skład jest gotowy, żeby zagrać kolejny mecz w lidze trzeciej. I znowu powalczyć o mistrzostwo tej ligi. Uff, jak na razie idzie bardzo dobrze, prawda? Dwie ligi są za nami, dwie ligi są wygrane. Po prostu lepiej być nie mogło. Jest już kolejny przeciwnik. Orzysz, MKS Orzysz. Spoko, spoko, spoko. Juan Mata. Ja pierdzielę, powiedział. Dawid Luiz. Kurde, coś goś gada. Ale Juan Mata. Będzie ciężko. Będzie bardzo ciężko. Ciśniemy.
No, ucieka obrońcy.
Pato. Strzał i...
Czeka teraz na partnerów. Będzie strzelał?
Piłka w siatce.
Ja. Wygrywamy pierwszy nasz strzał na bramkę i pierwszy gol. <laughs> Jest moc, panowie, jest moc. Bramkarz miał problem z wybiciem tej piłki.
Taki strzał to i ja bym obronił. Piłka poza boiskiem. Rzut rożny.
Teraz DD. Gol! Jest!
Mocne uderzenie głową.
Tak! Główka! Fuck yeah!
Ale wspaniała bramka.
Uff. Wygrywamy 2-0.
Jak go pozostawi się bez opieki, to przecież główkować potrafi.
Super. Czyżbyśmy już mieli mistrzostwo?
Świetne uderzenie. Takie może.
Oby.
Będziemy mieli kolejny rzut rożny, który to już z rzędu. Brawo! Gol! Emily Martins. Po przejęciu jest szansa na szybkie.
Ups.
Dobrze, biega na wolne pole.
Może być niebezpiecznie.
No, będzie gol!
Martins.
Ta bramka zmniejsza nieco przewagę rywali.
Trudno, 2-1. Ale obyśmy teraz nie stracili dwóch bramek, bo wiecie, to jest możliwe.
Ale świetna pozycja!
I teraz Martins.
Oddaje strzał. Mamy bramkę, proszę państwa!
Martins. W 90. minucie.
Ten gol, który oglądamy w powtórce, zapowiada ciekawą końcówkę tego spotkania.
Na szczęście jest 3-2. Chyba wam niechcący nie pokazałem jednej bramki, dopiero się skapnąłem.
Masz rację, kilka ostatnich minut będzie się dłużyło dla kibiców w nieskończoność, ale końcówka będzie nieskończona.
Ale cóż, bywa. <laughs> Okej, możemy jeszcze podwyższyć prowadzenie. Dobra, nie podwyższymy.
Co się stało do końca meczu sekundy, już nie będą mieli teraz szansy, aby wyrównać.
A możemy stracić. O, w końcu.
Tym meczem zapewniają sobie pierwsze miejsce w lidze.
Wygrywamy 3-2. Chyba niechcący wam nie pokazałem jednego gola. Chyba.
Na pewno jest to przyjemne, ale też trzeba powiedzieć, że w pełni na to zasłużyli.
Ale sam nie wiem. Możliwe. <laughs> Piękna wygrana. Tylko gościu, przewiń to teraz. Proszę. Przewiniesz. Okej, wygrywamy. I mamy mistrzostwo Ligi Trzeciej. Idzie naprawdę wspaniale. 3 mistrzostwa w 3 ligach. Lepiej być naprawdę nie mogło. I za chwilę sobie zagrałem pierwszy meczek w lidze drugiej. Mamy aż 8000 kasy. Moglibyśmy sobie coś kupić. Mam już pewnego takiego zawodnika na oczku, który będzie lewym pomocnikiem. Będzie też złoty z Brazylii, z Ligi Serie A, z klubu MILAN. Wiecie, o kim mówię? Mam nadzieję, że tak. Okej, pierwszy mecz widzę drugiej. Wyszukuję przeciwnika. Pierwszy nasz przeciwnik w lidze drugiej. Po prostu... Jaki ja jestem z siebie dumny, że w 3 ligach zdobyłem ich mistrzostwo. No koksu po prostu, <laughs> prawda? Liga piąta, mistrzostwo, liga czwarta, mistrzostwo, liga trzecia, mistrzostwo. Ciekawe, jak to będzie w lidze szóstej. Tfu, w lidze drugiej. SSC Napoli. Z Napoli to jest tylko Hamsik. Słowiański skład. Szkretel. Też na środkowej obronie. Ciekawe, ciekawe. Okej, gramy.
Sędzia rozpoczął
Wellington. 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 Wellington.
Dobra okazja.
Ja nie mogę. Ricardo Kaka wchodzi w pole karne, strzel... Oh.
Tak jest.
What the fuck?
Mieli rzut karny.
O, karny. O, spoko. O, fajnie. O, strzelę. O, gol. O, jest. O, fuck yeah. Więc biegnie. Biegnie, drybluje. I teraz ma już czystą drogę do bramki.
Jest szansa.
O, fuck yeah.
Piękny gol.
Ohohoho. Widzieliście to? Co za piękny strzał! Tuż pod poprzeczkę. Ja mam pojęcie, że to wejdzie. Wow. O, rage quit. Okej. Okej. Fajnie. Wygraliśmy. Pierwszy mecz w lidze drugiej. Okej. W związku z tym, że trzeci mecz to był Rage Quit, zagram sobie jeszcze jeden mecz w lidze drugiej. Cztery mecze w odcinku. Mam nadzieję, że odcinek jednak nie wyjdzie zbyt długi. I tak, wyszukuję nam przeciwnika. Przeciwnik opuścił mecz, no super. Wyszukuję przeciwnika. O nie, Real. O i strój Realu. Opuszczam sesję. Wiecie czemu? Bo ogólnie, jeżeli ktoś ma stroje Realu i herb Realu, znowu, to znaczy, że jest za Realem i ma już na tyle dobry skład, że kupuje sobie stroje i herb swojego ulubionego klubu. Kurde, ma. I wiecie, on już jest takim dobrym graczem, że ma dobry skład i że wiecie, że możesz sobie wydać na różne takie inne bzdety jak stroje i herb. Więc wiecie, po prostu chciałem kogoś mniej doświadczonego, żeby zdobyć więcej punktów. <laughs> Taka strategia, co nie? I okej, wyszukiwanie przeciwnika. Come on. O matko, bardzo. No dobra, trudno, nie będę teraz ten kombinował. I co tu mamy? Asaidi, Lucas, znowu Hamsik, Azpilicueta, Lucio nawet. No. I Palacio, no. A ten napastnik środka to chyba jest Muriel. Chociaż nie wiem, czy to jest prawda. Ale okej, zacznijmy ten mecz. Obyśmy wygrali. Z przeciwnika. I Pato, teraz!
Złe krycie napastnik zdecydował się na strzał.
Naprawdę, jest!
No, potężna bomba z woleja. Gol! Pokonał bramkarza.
Wellington. Wygrywamy 1-0 w 19 minucie.
Myślę, że do tego strzału w powtórce nasz komentarz jest zbyteczny.
Chciałem powiedzieć, ale mówiłem już przed chwilą, że ten 20 minuta wciąż nie ma gola.
Chyba że powiemy idealne wykończenie.
Ale jednak udało się strzelić gola przed 20 minutą.
Bramkarz nie przytrzymał piłki, która wylądowała prosto pod nogami przeciwnika, a ten nie zmarnował okazji.
No i teraz Palacio wszystkich prawie przebiegł, zatrzymał się dopiero na Danilo.
Świetnie urwał się teraz napastnik obrońcy. O, jednak nie potrafi obrońca.
Kolejna szansa. Pato.
Aleksandro Pato!
Gol!
Aj, jaka bramka!
<sighs> Jest moc, panowie.
Proszę, wyfrunął w górę jak ptak, a uderzył fantastycznie.
Drugi mecz w lidze drugiej.
Jest nie do powstrzymania w grze głową.
Ja nie mogę.
Widać, że ćwiczyli to przed zagraniem.
2-0. O, Wellington. Pato.
Musi tylko ugrać bramkarza.
Może być 3. Może być 3. Tak.
Aleksandro Pato.
Jest.
Mamy bramkę, proszę państwa.
Jaki fart.
Spójrzmy na
Okej, druga połowa.
Zawodnik nie może podnieść się z boiska, ma problem z mięśniem. Pierwsza dość jednostronna połowa meczu poza nami.
Polas, jak ja nie lubię jego. Jest taki szybki jak Theo Walcott.
Jest 3-0. Powiem szczerze, że jestem zaskoczony przebiegiem tych pierwszych 45 minut.
Dośrodkowanie. Nie, kręci, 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 kręci. Co zrobi z tego? A, strzeli gola. Spoko.
Wyklasowali rywali, prowadzą wysoko, zasłużenie.
Fuck.
Wykorzystali większość sytuacji, kiedy mieli przewagę.
Dobrze, i tak wygrywamy. No dokładnie. Kręci, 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 kręci.
Zaczynamy drugą połowę.
Boom, gol.
Spotkanie jest bardzo jednostronne. Zobaczymy, czy to się zmieni.
No. No i co, może jeszcze drugi.
Palacio.
Znowu Palacio ma piłkę. Ja nie mogę.
No, świetnie go ograł.
What the fuck?
Okazja do dośrodkowania. Uderza! I mamy gola, proszę państwa.
O co tu chodzi?
Ależ był to dribbling.
3-2.
Mijał obrońców jak chciał i na koniec cudowne trafienie do bramki.
Dwa gole w 4 minuty.
Kręcił ich wszystkich w murawę.
Ja nie mogę. Co za podanie. I teraz Asaidi.
Zawodnik nie może podnieść się z boiska, ma problem z mięśniem.
Asaidi sam na sam.
Zdecydował się na strzał.
3-3.
Piłka w bramce i wyrównanie.
Naprawdę? O, piękny przerzut do Pato. I teraz Pato ma wielką szansę. Jest!
Aleksandro Pato!
Jest!
Gol w samej końcówce spotkania daje im prowadzenie.
Jest! 4-3. FCP wygrywa.
Popatrzmy na powtórkę.
Tylko żeby teraz nie stracić bramki w 4 minuty.
Ładna bramka, niewiele czasu do końca. Aż bramki podaliśmy podczas dzisiejszego spotkania. Końcowy rezultat 4-3.
Ja nie mogę. Ostatni strzał.
Długo przyszło nam czekać na rozstrzygnięcie w tym spotkaniu, ale się doczekaliśmy.
Wygrywamy. I więc pa.